Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Y, Dzisiaj tuż przed chwilką skończyliśmy wizytę na wspólnym gołębniku w Czarnej, tam gdzie mieści się wspólny gołębnik Mazowsze. I w związku z tym z kolegą y, Robertem Fedorowiczem, który jest po prawej stronie, pojecha- pojechaliśmy odwiedzić tutaj hodowcę, którego spotkaliśmy notabene tydzień temu podczas przyjmowania gołębi, a mianowicie kolegę Andrzeja Kuźmińskiego z oddziału 01 Warszawa. Y, Oddział 01 Warszawa to tutaj jest w okolicy, a kolega jest dokładnie w miejscowości Józefów. Tutaj z tyłu za plecami mamy gołębnik, który kolega posiada. Zobaczmy, tu jest gołębnik, tutaj woliera, ale więcej może o swojej hodowli. Troszeczkę może nam przybliży najpierw też kolega oddział. Porozmawiamy już bezpośrednio z kolegą. Proszę bardzo.
No, witam e, koleżanki i kolegów e, hodowców. E, Należę do oddziału Warszawa. E, Oddział nasz w tej chwili liczy około 120, e, 120 hodowców.
To są aktywnie lutujący hodowcy.
No, powiedzmy.
Powiedzmy. Tutaj kolega w oddziale y, Warszawa lotuje teraz gołębiami i starymi i młodymi, bo z tego co wiem, kolega mówi, że chyba w zeszłym roku jedną drużynę miał wystawioną w oddziale tutaj sąsiednim, tam u kolegi y, gościliśmy kiedyś chyba 04, to był y, Piaseczno.
U Kurka.
u- u- Piaseczno, tak? To jest odda- I tam kolega lotował na młode, tak?
Piaseczno, tak. Na młode tam, tak, tak, przeleciałem.
Ale w tym roku kolega chyba zamierza lotować i wszystko i tutaj w 01.
Tu jeszcze, jeszcze do końca nie wiem, bo sytuacja jest tego rodzaju, że tam że szwagier się tam trochę zakręcił gołębiami pocztowymi, koniecznie chce, żebym tam do tego oddziału przeszedł.
Czyli Krzysztof Szwa- Szwagier to jest pierwszy biały gołębi, gołąbek na gołębniku Mazowszy. To jest szwagier kolegi
Zaczyna, zaczyna
Czyli to jest kolega
Kuźmińskiego.
hodowlę
Szklarz.
To jest kolega Szklarz, Szklarz właśnie.
Tak, kolega od pomidorów.
Do kole, o właśnie, tak.
Przypomnijmy, Marian Szklarz, który miał bardzo, bardzo smaczne pomidory. Przy okazji pozdrawiam kolegę Mariana. O, czyli
Dokładnie. E, Koledzy, ja tylko, ja tylko chciałbym wspomnieć, korzystając z okazji, e, to chciałbym wspomnieć na to, że kolega Andrzej jest, e, jest hodowcą, ale przede wszystkim jest dobrym kolegą, dobrym przyjacielem, człowiekiem, który e, wprowadził mnie i nie tylko mnie w świat hodowlany, pomaga, służy radą. E, No i jest naprawdę bardzo dobrym człowiekiem, co chciałbym to podkreślić, a, a sukcesy ma bardzo duże, bardzo fajne i pewnie e, opowie o tym, pewnie zademonstruje.
i właśnie te sukcesy teraz zapytamy kolegę.
Bardzo proszę.
Bo jak Ro- Robert wspomniał, kolega e, lotuje od ilu lat?
od y, lat, od y, no 20,
Całe życie, całe
Od
20,
życie.
20. No ale wcześniej chyba też kolega jakieś gołębie miał, czy nie?
20 lat. No, z gołębiami związany jestem rze- rzeczywiście od, od dziecka. Najpierw były to gołębie ozdobne, później były to, to gołębie tak jak praktycznie każdy to przechodzi różnego e, niewiadomego pochodzenia. Trudno było coś tam nimi wylotować, no a tak systematycznie tam coś się dokupuje, sprowadza i, i, i no jakoś tam się lotuje. Ja się lubię bawić, nie, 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 po prostu nie, nic se z góry nie zakładam, że tam będę mistrzem oddziału, nie wiem czego, Polski. Lubię to i, i jest to prawdziwe hobby, ja nie, nie, nie
Po prostu jest to prawdziwe hobby.
Ale, ale jeszcze podkreśl, że, że, że z sukcesami hobby, bo
przedkładam gołębi na ponad tam rodzinę czy coś.
No właśnie chciałem się zapytać, bo od momentu jak kolega zaczął nabywać, jak wspomniał, te takie niby lepsze gołębie, to sukcesy zapewne się też pojawiły.
hobby to
No trudno mi teraz tak, e, e, jakby tu powiedzieć, no powiedzieć konkretnie co, kiedy, co. Ja w każdym bądź razie pamiętam jedno, zapisałem się pierwszy rok, zapisałem się na młode i byłem mistrzem oddziału młodymi od razu pierwszy rok lotowania w Piasecznie, właśnie w Piasecznie byłem mistrzem
Ale to powiedzmy, to są... I w którym oddziale? Właśnie tym tutaj w Piasecznie. Aha.
Uwiesia, uwiesia.
oddziału, no.
Mówię się.
A no, no, no trzeba było pójść tam po, popatrzeć.
Ale takie sukcesy to były na skali od szczeblu oddziału, okręgu, Polski.
Oddziału, okręgów Polski, no to nie, to nie ma się tam bardzo czym chwalić. Były i były tam jakimś tam którymś przodownikiem w Polsce, w tam w kategoriach, w tym, były i lotniki były tam któreś tam, nie to jakieś, nie jakieś czołowe, no ale, ale były, no. <clears throat>
Ile teraz kolega posiada tych gołębi w hodowli swojej?
No w tej chwili gdzieś około 120 sztuk.
To są wszystkie razem i rozpód, i lotniki?
Tak.
I jakie takie kolega y, rasy, takie co, te, te co nabywał, takie gołębie mu się najbardziej sprawowały?
Znaczy mam tu trzy, kilka gołębi sprowadzonych od Putmana, bezpośrednio od Putmana wziętych, znaczy jak jeszcze Putman sprowadzał na Górę Świętej Anny i były takie aukcje, to tam kupiłem kilka gołębi.
I z jakich to gołębi Rainera Pittmana były?
No to, to prangie, tam jest i fineki trochę.
Tam prangę gołębie były.
Rozumiem.
No i te gołębie trzeba przyznać, że się, że się sprawdzały.
Sprawdzały.
No, no z naturala, tak jak białe, no to z naturala też tam e, też się całkiem nieźle, nieźle sprawdziły. Tam e, dokupywałem, tak jak biały Delbar. E, teraz jeszcze do, dokupiłem z takich e, dalekodystansowych. No,
Tutaj widzę, przepraszam, że tak ten, bo za plecami kolegi widzę tutaj takie też są gołębie, o zobaczmy przez tą szybę takie, takie jakby te tygrysy, czy to są, czy to jest to, co ja mam na myśli, że to są tygrysy od kolegi Roberta Henkela?
czarno-białe, tak. To są tygrysy. Na pewno płynie krew y, Henkla w nich, bo ja ich mam od kolegi yy, Żywka z naszego oddziału, Robert wie kto to jest i tam ja jajka orałem.
Aha.
Nie zawsze się lęgną takie, trudno, tak żeby kolorystycznie były takie, no to, to trudno.
Rozumiem.
No i akurat mam parę i akurat młode nie są, nie są yy, takie jak one, no.
Nie, nie wychodzą takie.
Nie wychodzi, nie jest tak jak się chce.
No tak to jest niestety z tego typu barwą, że można trafić różnego rodzaju inne kolory. Czy może teraz kolega nam pokaże może w gołębniku troszeczkę?
No bardzo proszę.
To wejdziemy teraz zobaczyć. Zobaczmy, słyszymy, kolega się tak jak mówi, naprawdę tym pasjonuje, widać. Jest dużym pasjonatem tego. A tu jeszcze zobaczmy, chyba taka wędka, tak? Wędka w roli, w roli. Jak to na filmie Alternatywy 4 bujaj, tak? Tak, do zegarka.
Nieraz się tam użyje.
O, rozumiem. Tu jesteśmy teraz gołęb, tu jest gołębnik lotowy.
To jest gołębnik lotowy.
Lotowy. Zobaczmy, kolega ma tutaj widzę trzy boksy takie.
Trzy boksy, tak.
Tu są te i białe gołębie i te właśnie, co mówiliśmy, te tygrysy. I tutaj tak to wygląda. Zobaczmy, jest to na ruszcie. Ruszt jest około 40 cm nad ziemią.
Białych gołąbków jest trochę.
O tutaj gołąbków jest dużo białych, ale mają takie bardzo, widzę, że y, mieszanki te mineralne korzystają, bo mają
Tak, znaczy na białym bardzo mało tego daje, ale jednak tam trochę dosypuję i one jednak te
Widać, widać.
i czarne też jeszcze są całe.
białe tak na...
Tu widzę jeden.
No nie pojedyncze sztuki, to jest jedna samiczka e, czarna.
Rozumiem. I tu ile tych drużyna lotników liczy około gołębi u kolegi?
Na spisie mam 62 gołębie.
62 gołębie.
62, 64 chyba już dokładnie nie pamiętam.
Straty duże wychodzą na lotach u kolegi, czy nie?
No powiem tak, no ostatnio w naszym...
Kolega mówi zawsze słabo, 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 a wychodzi mu najlepiej. To tak jest.
Tak, to Robert, ty powiedz może, bo ty nie, ty w jakim oddziale latasz?
Ja w oddziale Mińsk Mazowieckim.
Mińską to jest numer?
Mhm. To jest numer 0452.
0452, to ty nie, nie, nie wiesz dokładnie, ale ry, w okręgu to rywalizujecie, kolega?
W okręgu ja nie mam szans z kolegą Andrzejem.
Rozumiem.
Powiem tak, nie w okręgu tak, no ale powiem tak, w zeszłym roku już mamy dwa lata z kolei nam zrobili bombę na trzecim locie, to jest tragedia, no. Wkłada się gołębie, wypuszczają nieodpowiedni, nieodpowiedni, nie powinienem tego mówić, ale, ale no trzeba to mówić. Jest, y, w 2012 roku jest lot numer 3, y, 20% gołębi w domu. 2013 rok, ta sama miejscowość, trzeci lot, Znowu 20% gołębi w domu. Ja w zeszłym roku 20 lat lotuję, nie przerwałem lotów, przerwałem loty. Po trzech lotach przerwałem w 2013 ro y, roku loty, no.
Roku.
A w dwa ty- y, 2012 roku gołębie naprawdę super latały. Miałem mistrza oddziału e, z 50. E, W każdej kategorii A, B, C i D byłem na pudle. Tam pi- pierwszy wicemistrz, drugi wicemistrz.
No zobaczmy, teraz kolega przed chwilą mówił, że nie pamięta, ale jak to jak pociągnie trochę za ręce, to zaczyna już sobie przypominać.
Rozkręca się, rozkręca się. Tak, tak.
O właśnie.
Także no świetnie leciały i w, i w 2013 roku bardzo udany początek, dwa loty super, trzeci lot włożyłem 35 gołębi, 7 miałem na noc.
O, to mało. A jaki to był długi lot?
No i tak się traci hodowlę.
No 250 kilometrów.
Krótki lot.
No ale wypuścili nam gołębie o godzinie 12 czy 1 w niepogodę, no.
A z tych gołębi, które teraz tutaj mamy, którego by tak kolega najbardziej pokazał, jakiś wyróżnił, pokazał nam te gołębie, takie lotniki, czempiony swoje.
Czempiony.
Widzę, kolega szuka.
Tak, powiem tak, no wszystkie są, wszystkie są, to jest, to, o, to jest, to jest najlepszy gołąb.
Wszystkie są dobre.
Ten niebieski.
Ten gołąbek, ten niebieski ma za dwa lata 20 konkursów, 19, dziewią- dziewiątego.
Zobaczmy. To, a to jest gołąb z 2009 roku. O, zobaczmy. I z czego to się wywodzi z tych gołębi Pitmana?
E, Ten akurat nie, to jeszcze jest, e, tu jest mieszanka, tu jest e, deklak. e,
A deklak z jakich źródeł?
Znaczy ja mam go, mam od kolegi, od kolegi dostałem e, samiczkę i po tej samiczce ten gołąbek się uhodował.
Hmm.
Rozumiem. To jest fajny gołąbek, czerwony, po czysto białych gołębiach.
O ten, tak?
Ten tak.
To jest gołąb z 2010 roku?
Z 2013 roku.
13. Mhm.
On był drugi na oddział w zeszłym roku w Piasecznie z lotu tego okręgowego.
Tego takiego, co taki ciężki, co był. My wtedy akurat byliśmy kolegi Wiesława Kurka, a ten gołąb był właśnie wtedy drugi, tak?
Ten, ten co ciężki. Tak, tak, tak.
W okręgu.
Ten był drugi na oddział, tak. To jest po czysto białych y, gołąb. To jest Putmana.
A te białe, ale po tych białych Pitmana... A...
Tak, to jest, wywodzi się z Putmana. Ale tylko, że matka była, babka jego była płowa.
Aha, a z gołębi Pitmana z jakiej linii? Bo ja nie pamiętam gołębi białych Pitmana.
No nie wiem, mówię, matka, Robert dokładnie wie, płowa była, y, babka tego gołębia była płowa.
A matka! Hmm.
A
A babkę, a babkę tego gołębia kupiliśmy Na Górze Świętej Anny bodajże.
Dokładnie tak, no.
Tak, rozumiem. Dobrze. Kolega sam y, hodowlę prowadzi, czy ktoś pomaga?
Małżonka.
Oj, tam ja mam, małżonka wspiera jak tylko
Wspiera.
Ale dzieci, wnuki, ktoś tam się interesuje gołębiami?
może. Córka jak była mała się interesowała, teraz się nie interesuje, ciężko się tam cokolwiek tam <laughs> dorosła i się nie interesuje.
Dorosła.
Żona, żona mi tam bardzo dużo.
Ale e, Krzysiu, ja Krzysiu, ja tylko chcę podkreślić, że e, żona Andrzeja ma najlepszą na świecie zasadę. I kiedy Andrzej mówi, jestem e, u niego, na przyjeżdżamy do Gołębnika Koszowa i brać gołębie na wkładanie, Andrzej mówi tak, a mówi, może by tego zostawił, bo coś tam, a żona przychodzi, mówi, nie, zabieraj wszystko, mówi.
A,
Tak jest, wszystkie mają latać i, i nieraz typowała dobrze i to wychodziło, mój ten będzie pierwszy.
Tak, wszystkie mają latać. Tak, tak.
I był pierwszy, no.
czyli nie, nie jest przeszkodą w hodowli.
Nie jest przeszkoda, ja, to tutaj tam pomaga.
Pomaga, pomaga.
Tu jak mnie nie ma, różne sytuacje bywają. Tutaj tu się nic nie obędzie, tak żeby one tam wody nie miały, czy tam y, y, karmę tam, to, to wszystko zrobi. To mam całe.
To może jeszcze przejdźmy?
To jest samiczka bezpośrednio, ta niebieska, to jest, to jest moja ulubiona, zaraz wszystko powiem.
Ta niebieska? A z czym tam sparowana jest teraz?
To jest super samiczka, to jest po z dziesiątego roku.
Ona z którego roku? A może kolega złapie ją pokaże nam. Najlepiej pokaże kolega.
Chodź, chodź, chodź. Krótko, to ona, ona ze mną rozmawia. No teraz tam troszeczkę jest takie zamieszanie, nie?
No tak, bo to opcje są na gołębniku.
Ale to jest taka drobna samiczka, córek, córka, no prawdopodobnie 2010 rok, 507.
Pokażmy ją z 2010 roku o numerze 507.
A to
E,
Niebieska.
siostra jeszcze jest jej, tak?
Pokażmy skrzydło jej.
e, zaraz wszystko pokażemy.
Skrzydełko może też jeszcze od razu. O, tak. Ona nie jest chyba wielka taka w budowie.
Bardzo mała samiczka.
Drobna taka.
E, robiła mi konkursy na krótkich lotach, nawet dobre konkursy. Zrobiła cztery konkursy, to mówię, nie dam jej, nie dałem jej, były krótkie Niemcy, nie, to jej nie dam, nie? Dałem ją na te, na, na, dałem jej tydzień przerwy, później ją włożyłem na, na krótki lot, nie zrobiła konkursów, nagrodę ją włożyłem na 500, pierwsza na oddział.
U. A z jakiej gołębi ona jest właśnie?
Yy, To jest właśnie po oryginalnym yy, Putmanie, Prange.
A z jakiej linii Putmana? Prangego.
Mam rodowody, no nie jestem w stanie teraz teraz tam powiedzieć, ale jest po oryginalnym Putmanie i po takiej tak, i po takiej tak zwanej ślepej, tak ją chcieliśmy, no tu kolega Robert miał, była na
Ja rozumiem, to spokojnie sobie porozmawiamy. Siądziemy sobie w domu, kolega nam pokaże po prostu. To była niewidoma rzeczywiście?
Tak, jedna jedno
Na
jedno oko
oko.
jedno oko.
ślepa, była super samica znowu w rozpłodzie. <clears throat> Ja ją miałem wylęgniętą od kolegi Wita e, z jajka.
Woźniaka.
No to tyle. I tak, z 500 była pierwsza na oddział, z 700 była trzecia na oddział.
Czym dalej, tym lepiej, a wydawałoby się.
Czym dalej, a, a taki, taka, taka to drobniutka, no to super samiczka, no.
Taka drobniutka.
A jeszcze masz jej siostrę chyba z tego co
Mam
A z czym ona jest sparowana?
pamiętam.
siostrę, już, już mówię. Tu jest cała rodzina.
Górna półka.
Gór, tak, tak się złożyło.
Najlepsze gołębie na górnej półce.
Takie...
To jest...
Aha, no, czyli można powiedzieć gołębie z górnej półki.
O właśnie.
<laughs> Filmowaliśmy tego gołębia tu na dole tego, nie?
Tak.
Tu jest jego syn.
A?
Mhm.
On jest, już go pokażemy.
No chodź, nie bój się, chodź, no co.
Już tak jak kolega łapie tego, mi się zapytam, kolega jak y, lotuje, to stosuje preparaty naturalne, jak to tam ma kolega na to zapatrujecie?
Praktycznie, y, praktycznie wszystko naturalnie, nie ma, nie daje żadnych, żadnych, no prócz tam na, przed łączeniem w pary, no to wiadomo, odrobaczenie tam, y, y, kuracje podstawowe w czasie lotu w ogóle nic nie daje.
To takie kuracje podstawowe.
W ogóle.
No ale jakiś kolega używa jakieś preparaty tam, to jakie na przykład?
Znaczy, no tam będę, tak, te odżywki, tak, no i Brocampa.
Procampa.
Nie wszystkie, wybieram sobie takie, co, tak, tam trzy, cztery jakieś tam sobie wybieram i to, i, i, i to.
Ale rozumiem.
To jest syn y, 2870.
Syn tego gołębia, tak, tego, którego z 2009 roku, co kolega pokazywał, tak?
Tak, tak, to jest syn y, z 11 olimpijskiej, tak.
Ten jest z którego roku? 2010? Olimpijskie. Brączka, zobaczmy, też niebieski cały.
Bardzo ładne.
Skrzydełko widzimy.
I teraz tak, dalej. Tu jest,
On jak się nazywa, jakieś wyniki ma lotowe dobre?
y, powiem tak, jako młody był na wystawie, nawet miał nagrodę za, za standard. Y, Jako roczniak z tego, zawiesił się z tego, co mówię, przez dwa lata mieliśmy takie katastrofy.
Tak, tak.
Y, Zawiesił, przyszedł bardzo późno, zajechany. No w zeszłym roku już zaczął dobrze siadać, no ale to przerwane loty, o i tyle.
Rozumiem.
I on jest w parze z siostrą 507.
Tego gołębia, przy którym tą samiczkę drobniutką, którą mieliśmy przed chwilką.
Tak, to jest y, y, siostra.
Oj, tam młody już kolega ma, widzę.
A no młode, no młode są już takie do, do odrzucenia. No i też poszedł na wspólny gołębnik jeden z tego.
Właśnie z tej pary?
Z tej pary poszedł.
Z tej pary. To on już tam jest w Mazowszu.
Jest w Mazowszu, no. I z tej, i z tej 507 też jest.
O, widzimy.
Czyli górna półka jednak.
To jest siostra, to jest siostra tej 507.
Tak.
Natomiast tylko y, też do, to, tak, tak, y, tylko że to jest późny gołąb.
Ona też taka drobna i prawie taka sama widzę.
<clears throat> Ja ją uruchomiłem, uruchomiłem już, już jako dwuletnią czy trzyletnią. No i ona no, no nie- rozkręca się, o tak bym powiedział, no. Także nie lotowana młodym zanosi się, że bardzo ładne upierzenie, tak.
Widzę, bardzo ładne upierzenie mają też te gołębie, takie
Miękkie gołębie przede wszystkim.
No ale one teraz, tak jak mówię, no teraz są trochę wy, wyeksploatowane młodymi, no.
wyeksploatowane. I z tych gołębi właśnie kolega nam wspólny gołębnik dawał.
I teraz tak. No i teraz tak, dalej. 507 jest w parze z synem ich.
Czyli kolega tak inbreduje tutaj wszystko.
No, znaczy to, znaczy ja nie wiem czy taki imbret, no ale, ale to jest pokrywie.
Inbred nie, ale tak, żeby te, w tej linii wyciągnąć blisko.
Blisko. W tej linii wziąłem, no zobaczymy, no to, to jest, tak jak mówię, to jest syn tej, tej, yy, tego, to on ma 458, 221, a ona jest 646, to jest ich syn. I ten jako, tak, to jest 2013 roku, on w zeszłym roku jako młody trzy konkursy, był drugi na gołębniku z lotu okręgowego.
Ten jest z 2013 roku ten.
Też ma kon...
Czyli kolega miał wtedy pierwszego. Aha, pierwszego w okręgu. W od... Nie.
Yy, Drugiego na oddział to był czerwony.
Tak, to był ten czerwony, ten.
To był ten czerwony, drugi. Ten nie powiem, bo było y, 100 gołębi z oddziału było na, na locie okręgowym.
Drugi na oddział.
Ma konkurs na pewno i w oddziale, i w okręgu, ale nie wiem który, nie, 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 nie powiem, no bo nie chcę.
Rozumiem. A dużo kolega wtedy na ten lot dał na okręgowy?
10 włożyłem, 7.
10 i ile przyleciało? To bardzo dużo.
To mam i białego, co...
No wtedy lot był ciężki, pamiętam, byliśmy kolegi Wiesława, to no.
I białego mam, co... Białego mam, co ma konkurs tego okręgowego.
Aha. Ale ten wtedy, pamiętam, lot był ciężki, tam takie to modre niebo takie było, tak jak mówiliśmy, to ksiądz Kostosz też mówił, że to jest ciężko bardzo.
No ciężki, no. No tak, tak. Tak. Także
Mo- Modre niebo.
Nie niebo, nie takie całkiem bez chmur kompletnie,
Niebieskie.
tu jest fajny, tutaj tak, ten jest, y, <laughs> stoimy przy jednych gołębiach.
niebieskie.
Y, ten 874 znowu jest w parze, to też jest, y, w, mm, to będzie wnuczka y, po Putmanach, nie? Tylko to jest po białej samicy.
Czyli cały czas Andrzej te putmany gdzieś się przewijają.
No tak, no, y, po, czekaj, dobrze mówię? Y, tak, po białej samicy, y, to jest y, po samicy, po wnuczce tej płowej i po samcu mam samca, co kupiliśmy od Ziai dwa, ty wziąłeś jednego i ja jednego.
Od Krzysztofa Ziai?
Od Krzysztofa Ziai, tak. Super, dwa młode, bardzo dobrze siadały, no.
A z tej linii olimpijczyka co Ziai było? Bo on tam miał dużo...
No raczej, raczej nie, no bo tam w rodowodzie nie ma, no to
Raczej nie. Nie było tych olimpijczyków.
Mhm.
A e, Andrzeju, może jeszcze pokaż e, tego gołąbka, którego białego, który miał e, 7 na 7 jako młody, kapitalny gołąb.
pokażemy. Tylko jego nie ma w tej gołębniku, bo on jest w ogóle nielotowany. Co tu jeszcze mogę pokazać? Yy, Tutaj, tutaj to są, tak, tu jest, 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 a to jest oryginalny gołąb od Kenninga, Mietka i czarna samica, to są tak, no młode.
Mhm. Jaka ta czarna samica? Od kogo jest kolega mówił? I też czarnego ma młodego widzę.
Tak, też jest czarny jeden młody.
Jeden młody czarny. A ta samica ona nie jest taka czarna, ona jest taka, taka, taka prawie czarna, taka
No tak, taka myszowata, tak, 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 taka
Taka myszowata.
myszowata.
myszowata, no. O taką mam starą rasę tych czarnych.
A ten czarny, co tu chodzi, taki jednolicie czarny, to jest właśnie z tej samicy?
Nie, to jest w ogóle co innego.
Nie. Co innego.
Co innego. Co tu jeszcze możemy, co tutaj mamy? Tu mi zginęło, zginęło mi w tym roku, nigdy mi na, na wiosnę tyle gołębi nie zginęło.
Tu widzimy nam
Zginęło mi 10 gołębi, w tym 8 lotowanych, 3 y, na olimpijskich obrączkach.
Ale to co drapieżniki ja Andrzej?
Ja nie wiem, co się dzieje. No gołębie tu ich koło domu nie łapię, gołębie trochę odejdą. Raz jeden, raz jeden.
zdarza się.
Tu jest córka, tylko akurat jej tu pewnie nie ma.
Kolega tego białego może pokaże nam właśnie teraz, co wspominał Robert.
Yy, ale nie ma go w tym gołębniku, to jakby musiałem go przyjść.
I to miał czołowe konkursy, bardzo fajny gołąb, także...
No nic.
Na 7 lotów, 7 konkursów. Jako młody na 7 lotów, 7 konkursów. Chłopaki mi nie kazali wkładać, mówię, zginie tam, ja wiem.
A ten biały to był właśnie z tych gołębi, co kolega kupił, to z Naturala? Nie.
Eee, na, tam jest na pewno jakaś krzyżówka. To jest po... Kupiłem takiego gołębia od... E, na olimpiadę, jak była olimpiada w Poznaniu, od Niemca Schneider się nazywa. Najlepsze gołębie, białe pocztowe, najlepsze białe pocztowe w Niemczech. Ja sporo za niego zapłaciłem za tego gołębia, ale się sprawdziły te gołębie.
Mhm.
No. Ja, y, to jest praktycznie całe, wszystko, w każdym praktycznie tym białym to płynie krew tego gołębia. Ja go od...
Tego, co... To białe najlepsze w Niemczech, Schneidera.
Tak, tak, Schneidera, no.
Czyli, czyli zain- zainwestowane pieniążki odniosły sukces. Co się rzadko zdarza.
Tak, no także zadowolony. Ja go sprzedałem tego gołębia, no bo koniecznie tu się ktoś tam e, Koniecznie, bo tu mam takiego kolegę, zarazem szefa, którego pracuję, on też hoduje gołębie i po prostu no i,
Zgłosił? Napalił? Taka propozycja nie do odrzucenia.
W jedną stronę.
i, i odsprzedaj, i odsprzedaj, i odsprzedałem, a on go chciał oblatać, ginął.
Aha. I nie dało rady.
A tu jest, tu jest, o proszę, od Roberta, gołąbek, to jest młody gołąbek, ciemno, niech powie po czym jest.
To Roberta, tak? Ciemny nakrapiany.
A to jest, ojcem jego jest e, gołąb e, lotnik od Sylwka Piekuta z oddziału
0, 0, 3, tam gdzie Paweł i Robert Baranowski.
03. To jest o, tam, gdzie Paweł i Robert i Baranowski
Tak.
A samiczka tam, co jest niebieska mała, z nim to jest wnuczka najlepszego lotnika Polski.
lotują.
To jest od, y, kurde, Kusia.
A Krzysztofa Kusia z Wrocławia, tak.
A, Kusia.
A ja mam nie od Kusia, to mam od kolega bierze i, i sprezentował mi młodego.
Mhm.
To jest wnuczka, ta niebieska, tak.
Rozumiem. Ta niebieska, tak? No, dobrze. Tu w kolejnym boksie mamy kolejne gołębie. Tutaj mamy takiego jednego w barwie żółtej.
Żółtej.
Te znamy, to są te, co rozmawialiśmy kiedy przed, przed, przed rozpoczęciem kręcenia reportażu.
A tak. Mhm.
My tu rozmawialiśmy, że kolega Bogdan Młynarczyk ma właśnie te trasy też, te żółte, yy, białe i czarne. To są Siony, tak?
No prawdopodobnie to, tu powiem tak, tutaj y, to są gołębie po prostu no bez rodowodów, ja tak sobie mówię, ja lubię eksperymentować, no i co ja zrobię, nie? To jest po...
Czyli gdzie kolega je nabył? Z Naturala?
Y, Nie z naturala, to na, na naszych gołębiach i, i, i na Allegro różnie, no w ten sposób.
Aha, rozumiem.
Y, To, to żółte, to jest y, żółta, żółta samiczka, jako młoda obleciała nawet ma dwa, na cztery loty dwa konkursy, no.
Z ogłoszeń.
Jako młoda, no.
Potomstwo jej?
A potomstwo w zeszłym roku mieliśmy, miałem, y, mówię tak jak jest, było cztery młode do lotowania, wszystkie cztery zginęły. Z tym, że mieliśmy, ba, były bardzo dwa nieudane loty na młode, pierwsze dwa loty. Oddział zgubił 50% gołębi. Ja się wcale nie dziwię, że te zginęły żółte, no jak i takie zginęły. No niestety nie oszukujmy się, no to nie...
Ale dalej kolega będzie eksperymentował.
Dalej będę eksperymentował, są młode, także lubię to i będę eksperymentował.
Dobrze. Ale nie poszły te na wspólny gołębnik żaden?
Które?
Te, te właśnie żółte?
Żółte? Nie, nie.
Nie, nie, nie.
No ale kolego Andrzeju, wczoraj przywiozłeś białego, także, także żeby nie było przykro temu białego, białemu od pomidorków, tak?
Białego przywiozłem. Dokładnie.
To, to przywiozłeś wczoraj jednego białego.
Eee, o, jeszcze, o proszę tu, tego, na mogę go, ten niebieski.
Ten niebieski, tak?
To jest też po oryginale, tak, to jest po oryginalnej też putmance.
Na olimpijskiej obrączce. Mhm.
Samicy po moim samcu, takim fajnym samcu, który naprawdę dobrze latał. I to mi też już takie krótkie, e, krótkie niemieckie loty jako rośniak robił, no.
Teraz kolega je lotuje, oblota, oblota już przy gołębniku tutaj wszystko.
Latają, tak.
Popatrzę, że mają tutaj karmiki puste, jakiś zaplanowany jest jeszcze dzisiaj wieczorem oblot? Nie.
Nie, latały, ja dzwoniłem do Roberta, y, bo, bo nie wiedziałem co zrobić, czy wypuścić, czy nie wypuścić, to ale to tam nie wiem, od pierwszej chyba latały, one teraz, o, teraz latają.
Tak, dzień się rozciągnął i zostało tak.
Tak, bo tutaj Rozumiem, widzę kolega tutaj z kolegą Robertem współpracę nawiązaną jakąś mają, bo widzę i gołębie są, jak się nazywa się konsultacje przy wypuszczaniu jakieś.
Tak, tak. Ja jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze raz kolego chciałem podkreślić, że to jest e, kolega, my się znamy tyle lat, jest to kolega z wieloletnim doświadczeniem, e, przede wszystkim przyjaciel, co jest najważniejsze e, i to u niego cenię.
No ale my tyle lat już się znamy, no.
A gołębie to jest taki miły dodatek dla towarzystwa, można tak powiedzieć.
Dokładnie tak, no nie ma się co.
Rozumiem.
O, yy, nie wiem, może złapię to. Ten biały, ten czarnym ogonkiem.
Tak, to pokażmy wtedy, ten z czarnym ogonkiem.
Chodź, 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 chodź. O, ten był też na locie okręgowym. Na pewno w oddziale konkurs ma, na, w okręgu chyba nie, no. To jest...
No to zobaczmy, jest z 2010 roku, tak? Czy 13?
Tak, y, z 13, no.
10. 13, 1609, te obrączki w 10 i 13 są niebieskie, to się mylą niekiedy.
16. Tak, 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 mylą się, no.
No zobaczmy.
Fajny gołąbek, no.
Duży taki, a ten jest większy już, nie?
Ten jest większy, tak, no.
Mhm. I z czego to jest dokładnie? Z Pitmanów, tak?
Nie chcę, nie chcę, nie chcę przesadzić, musiałbym iść do zeszytu.
Aha.
Y, Nie chcę tam głupoty walnąć, no. Na pewno wszystko jest, o czym jest. I... Mm, Tak jak mówię, no ym, tu może Putmana nie być, no bo tutaj ten derwer będzie pewnie w nim, no także tu. No tu jest znowu ta samiczka już złapie, to są drobne z naturala, to są drobniejsze te gołąbki. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
One tam już młode też mają, nie?
Wszystkie mają młode już zaraz, młode już ma zaraz. O, chodź, chodź, nie.
I też białe wychodzą z tych właśnie? Kojarzeń? Tych białych?
Zaraz, zaraz, zaraz.
Bo tam chyba są białe całe, tak?
Gdzie?
Tutaj ko- z tych kojarzeń białe całe wychodzą zawsze.
No tak, znaczy to niekoniecznie. Już miałem takie przypadki, że z, z czysto białych wyjdzie siwy, bo tam może i tam ciemne, y, bardzo, bardzo rzadko się z- zdarza.
A oczy jakie mają? Takie ciemne czy takie ciemne? Zdarza, żeby były takie inne.
O, dwaj te skominy to są takie na tych mniejszych y, główkach.
Widzę, widzę. Te drobniutka samiczka jest ta, nie?
Ale powiem, drobniutka i bardzo dobrze lata. Ona i roczna i dwuletnia, yy, jako młoda to była na wystawie z trzema konkursami, tak, no.
Czyli nie znaczy, że zawsze duże gołębie lepiej chodzą.
Ta...
Nie, to tak, znaczy te, te gołębie dalekodystansowe, tak jak na Barcelonę, pomagamy tam, oglądamy te gołębie u kolegi Krzysztofu, Krzysztofa Deroty i Janusza Łepuch i innych tam hodowców, to tam na przykład te na daleki dystans, one często są drobne takie właśnie, nie?
No właśnie, no tam.
I z reguły samiczki tam się lepiej sprawują na dalekim dystansie.
Le. Jeszcze.
Tak było, pamiętam 2002 lata temu, że pierwszym gołębiem była samica, drugim gołębiem samica, zresztą tak dla ta trzeci dopiero był samiec od kolegi Marka Wacka, a w, w tym roku to tej tragicznej Barcelonie tak ciężkiej, to też tym najlepszym gołębiem też samica się okazała.
Ale zresztą e, chyba w tym roku również chyba Krzysztofa była ta samiczka, powtórzyła, prawda?
No to tak, ona była, ona no, czwarty raz zrobiła Barcelonę, to jest ewenement w skali świata.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No właśnie, tu jeszcze jest o samczyk grochowy z dziewiątego roku, też kilka czołowych konkursów, ten groszek.
Mm, ten ciemny, nie, o ten tutaj.
Tu, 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 o, o ten, na czerwonej obronie.
Tu zobaczmy, widzimy go, widzę, widzę, o tu, o to, tego gołębia.
Tu i pierwszy i drugi tam no.
No ma tak kilka konkursów.
Dobrze, rozumiem. To, to, czyli to mamy, można, można powiedzieć, tu mamy gołębnik lotowy.
Lotowy.
A w gołębniku rozpłodowym kolega... Yy,
Tak, tu nie ma, tu są wszystkie, to jest jednak jeden gołąb tylko taki, który na loty nie pójdzie. Jeden, a może dwa, a, a tak to, no tak pasowało.
a te gołębie, które kolega ma w rozpłodzie, to są właśnie te pitmany, czy to są takie wycofywane lotniki lepsze też?
Nie, nie wycofuję, nie mam takich swoich praktycznie gołębi wycofanych, lotuje się do końca, źle się pewnie robi, bo tak jak już teraz te gołębie z dziewiątego roku też powinny być wycofane, no, a, a w związku, ale są lotowane w związku z tym, że, że mało tych gołębi starych, no to, to, to jeszcze są na spisie, no zobaczymy.
Rozumiem, czyli... Ale są lotowane. Ale koledzy, ja powiem, że jak byliśmy u kolegi Hansa Hirna y, tam w Niemczech, on to miał też dużo takich ośmioletnich samic, nawet miał jedno, co on mówi, że chce, żeby do taki doszła mu, nie pamiętam, to do 80 konkursu chyba, tak? To wiem, że tak bardzo dużo sprawdzał, on miał dość dużo takich też gołębi, można powiedzieć, jak w Polsce by powiedzieli już starsze, ale ciągle lotowane.
No chodź, chodź.
Rozumiem. Czy będziemy jeszcze coś pokazywać kolegom, czy po prostu to zaraz Dobrze, to zaraz tam przejdziemy, a my też koledzy powiem, że z uwagi na to, że kolega takie ma te sukcesy z tych lotów, to przyjedziemy taka miła atmosfera, to sobie kiedyś odwiedzić kolegę, kiedy już ten sezon lotowy się rozpocznie.
No tego siedmiokonkursowca, tylko to on jest w innym gołębniku.
Także teraz przejdziemy zobaczyć tego białego gołębia, o którym kolega wspominał. No i tu mamy tego e, siedmiokonkursowego na młode tego yy, białego gołębia. To jest samiczka.
To jest samczyk.
Samczyk taki drobniutki.
Taki drobniutki. One są wszystkie takie, takie nie, niemocne.
Aha.
Bardzo fajny, ładnie ułożony.
2011 rok na olimpijskiej obrączce to jest gołąb. I on jest już wycofany, w rozpłodzie jest.
2458. Wycofany. On tylko był lotowany jako młody, tak już go, wiesz, taki się...
I miał czołowe konkursy?
Pójdziemy to, to zobaczymy. No nie, no, no pewnie źle nie było, no na tyle, że
Źle z nim nie było.
Skoro, skoro żeś go odłożył do rozpłodu, to znaczy się, że ma przyszłość.
I on ma takie oko, widzę, nie ma takiego aż całkiem ciemnego, ma takie
Prze...
się szarpiesz.
takie ma, jak się nazywa, jaśniejsze bardziej, ale też ciemne, ale, ale już widać tam, bo niekiedy te, to koledzy wiedzą, jak na zdjęcia robimy, to te białe gołębie mają, czy takie mocno pstre, to one mają takie bardzo ciemne.
O, ciemne oczy. Mhm.
Rzadko się zdarza. O teraz ostatnio były takie gołębie tam białe, występowały mocno pstre tego Rolanda Jansensa, te pochodzące y, z hodowli i kolegi Dmitruka i kolegi szkolnego, to oni mieli właśnie takie Jansensy, które były y, z innym okiem.
A tak, tak. Aha, no tak, tak, oglądam. Mhm, tak, tam, na jasnych oczach był.
Skrzydła byliśmy bardzo ładne też. Zadbane te gołębie. Żadnych tutaj, jeszcze tak powiem, pasożytów zewnętrznych, piórojadów nic nie widać. Kolega jakieś ma metody takie, stosuje środki oprócz tych, o których mówię do odrobaczania, czy ma jakieś naturalne? Tak jak widzieliśmy, że u kolegi Wrzałki, czy u kolegi też y, Grochockiego w Pelplinie oni używali lawendę.
Znaczy ja nie, no takich nie, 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 nie.
Takie zioła.
Znaczy
Kole,
Po prostu.
jak latem, latem, latem suszę, suszę tam trochę liści z orzechów i, i, i po kątach w gołębniku tam układam.
kolega lawendę to sobie wiesza nad łóżkiem, żeby mu ładnie pachniało.
I co to, i daje to?
No pewnie zawsze, no, no, no od, od takie tam nie, muchy, te myszki tam, to, to, się, to, to naprawdę działa, no.
Skuteczne. Te suszone liście, tak? Orzecha.
Suszone liście, nawet, ale ja, ja całe to, to takie
To znaczy same te patyczki, e, o, bo e, orzech.
Ale mówimy o orzechu włoskim.
włoskim orzechu, tak, no.
No rozumiem.
No dobra.
Orzech laskowy, tak jak ja tam mieszkam y, w przyborach tucholskich, to zawsze przyciąga znowuż leszczyna kleszcze.
A, no tak, kleszcze to wszędzie są.
Psy chodzą tam, koty, to mają pełno kleszczy. Ale leszczyna wybitnie ponoć i to się sprawdza. Dobrze. To już będzie chyba z gołębiami na razie wszystko. Tak jak powiedziałem, kolegę tutaj odwiedzimy jeszcze jak lot. Zobaczmy jeszcze jak tutaj wyglądają te gołębniki. Tam jest taka woliera. O, a kolega jak się nazywa Robert tutaj, który nas przywiózł tutaj. Teraz będzie zapewne e, jechał do siebie tam i od jutra znowu praca na wspólnym gołębniku. Tych gołębi macie tam dużo, także też pracy jest dużo.
Jak co dzień. Tak.
Tutaj kolega Andrzej idzie. Koledze Andrzejowi bardzo dziękujemy tutaj za pokazanie nam swojej hodowli. Y, Kolegę na pewno odwiedzimy. Wtedy, kiedy kolegę odwiedzimy w czasie lotu, będziemy sobie siedzieć. Kolega nam pokaże te rodowody tych gołębi, będziemy sobie o nich mówić, czekając na przylot gołębi. No i życzymy sukcesów co najmniej takich jak w latach poprzednich, a co najmniej tak powiedziałem, a życzymy tych dużo większych, zwłaszcza z takich lotów, tak jak mówił kolega o tym locie okręgowym.
Owszem.
Dziękuję bardzo, dobry
No,
Dziękujemy.
lot, do zobaczenia.
dziękujemy.
Dobry lot.